Polerowanie ręczne możemy przeprowadzić na osełkach. Jest to dość częsty wybór, ponieważ jeżeli ostrzymy już na osełkach, no to kolejny kamień o wyższej granulacji będzie nam służył do polerowania. I jest to dosyć rozsądne podejście, ponieważ w tym momencie stosujemy dokładnie te same zasady, czyli ostrzymy z tą samą, z tą samą siłą nacisku, w ten sam sposób regenerujemy osełki, więc tak naprawdę no, nie musimy się skupiać na jakichś zupełnie nowych technikach. I mamy do wyboru osełki różnego rodzaju, bo tak naprawdę wszystkie, wszystkie zasady są dokładnie te same i wszystkie rodzaje osełek też jakby dokładnie te same jak w przypadku ostrzenia, czyli mamy syntetyczne wodne, mamy diamentowe, mamy olejowe, mamy naturalne. Natomiast jedna jest tylko istotna kwestia, że osełki do polerowania zaczynają się od granulacji osiem tysięcy. I tak naprawdę najczęściej się kończą na tych ośmiu tysiącach, ponieważ jest to wartość taka, która już w doskonały sposób przygotuje ostrze. Niemniej jednak w dwóch przypadkach tutaj wspomnę o jeszcze wyższych wartościach. Bardzo ciekawą osełką jest naturalny kamień belgijski, żółta odmiana. Ta osełka uznawana jest najbar- za najbardziej miałką osełkę naturalną na świecie. Granulacja między osiem a szesnaście tysięcy i dlatego ten przedział, ponieważ w tym przypadku możemy, regulując siłą nacisku i wodą, ilością wody, jakby sobie sami regulować, jak, na jakim, na jakiej granulacji pracujemy, czyli jaki efekt końcowy będziemy tego ostrza mieć. Tak to wygląda w przypadku belgijskiej. Natomiast jeśli chcemy już mieć zupełnie taką pewność, na jakiej granulacji pracujemy, to możemy wybrać kamienie shapton. Tutaj ta firma poszła bardzo daleko, jeśli chodzi o wartości. Nie zatrzymała się na ośmiu tysiącach. Mamy jeszcze osełkę o granulacji dziesięć tysięcy, szesnaście tysięcy, a jest również osełka o granulacji trzydzieści tysięcy. Więc takie bardzo już ekstremalne wartości, ale również bardzo przydatne dla osób, które, które no już mają specyficzne potrzeby. Natomiast zazwyczaj wystarczy, że będzie to osełka o granulacji osiem tysięcy.